Witam serdecznie, Majzon-Wójtowicz Maciej z tej strony, prosto z Akademii Czekolady. Dzisiaj specjalnie dla Państwa z okazji jubileuszu 30-lecia firmy Polmarkus przygotujemy trzy proste, oczywiście czekoladowe przepisy. Naszym kolejnym przepisem będzie przygotowanie gorącego napoju na bazie czekolady Ruby. Do przygotowania naszego napoju potrzebujemy mleka, anyżu, z którego zrobimy infuzję razem z mlekiem, następnie puree z czerwonych owoców oraz nasz proszek czekoladowy Ruby. Zagotowane mleko wlewamy przez sitko na nasz proszek czekoladowy. Następnie blendujemy. I dodajemy puree owocowe. Wcześniej ubitą śmietanę, bądź najlepiej krem chantilly na białej czekoladzie, nakładamy na ciepły płyn za pomocą łyżki. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce, mam nadzieję, w Akademii. A firmie Polmarkus życzymy następnych 30 lat.